Na nieświeży oddech, na poprawę kondycji skóry głowy i yy, także ogólnie skóry, yy, żeby mieć bielsze zęby, żeby po prostu usunąć wszelkie patogeny, bakterie, yy, substancje toksyczne z jamy ustnej, polecam ssanie oleju. Ja ssie olej konopny, taki mam ze sobą olej konopny, tłoczony na zimno, na surowo. Jak to zrobić? A mianowicie około łyżki stołowej bierzemy do ust, yy, trzymamy. Wszystko zależy. Na początku może być to dwie minuty, może to być już pięć minut. Mówi, specjaliści mówią nawet do dwudziestu minut. Następnie wypluwamy, przepłukujemy jamę ustną ciepłą wodą. I taki zabieg powtarzamy przez przynajmniej około dwa tygodnie.